Wpierdalamy się w
Albo dobra, wpierdalamy się. Halo, gdzie jest klasa D? Chcę się poznać.
E, jestem w kafeterii.
Dzień dobry.
Będziarna.
Się poznać? Ej, weź tego.
Jakubauke znowu będzie tryhardował i was zabijał, no we spawnie.
Tak, Jakub, Jakubauke na pewno będzie trochę, będzie kampił pod respem.
Nie.
Wcale.
Apteczka zabij.
Bo ja cię nie znam.
Dzień dobry.
Dobra, nie ma tu żadnych tryhardów. Jedynym tryhardem w tej grze to jest Shadow. Nikt nie ma go tutaj, więc... dwudziestu to jest przesada jednak. O, kto tam jest? Ręce do góry.
Dzień dobry, Medyk.
Dobra, masz farta. E, nieśmiałek jest w okolicy, więc...
Eee, klasa D jest w ulepszarce, A B jest.
więc W ogóle- O, zabijmy, chodź.
A B, to ja chcesz go zabić.
Wyjaśnimy go.
Idziemy go mordować.
Niż w
Ej, tu ktoś jest, ej, tu ktoś jest, patrzcie tu, tu ktoś jest.
Chodź, chodź.
O, dzień dobry.
Dobra, zabity, to był A B.
Chyba... To był A B?
Tak, to był A B.
Ta, bo pisało mi A B, jak na niego najechałem.
Dobra, co tam ma
No, mam czternaście H P tylko. Mam tylko czternaście H P.
Ale to
Medykiem w końcu, co nie? Jesteś medykiem w końcu.
Jakubauke, masz tu cukierka niebieskiego, on leczy, patrz tutaj.
Weź. We, właśnie, zjedz sobie niebieskiego cukierka, dobrze ci się zrobi od razu. Humor ci się poprawi, będzie super.
<laughs> No dokładnie.
Musisz kucnąć, o dobra.
Coś słyszę. Czekajcie. No i chuj.
Pamiętajcie o I D, I D.
No.
Delvex.
Delvex, pokaż te I D zasrane.
Delvex.
Nie.
Rozstrzelam go z agentem.
Dobra, zabijamy go jako traitor?
Ta.
To jest, agent M F K, zajebał.
To jest Impostor Among Us. Dobra.
Dobra.
To jest takie, że mam chociaż... Pa, to jest to gówno.
Uwaga, grzyb.
Goni nas, goni mnie z particle, po prostu biegnijcie do przodu.
To jest C P sto trzy.
No dobra, no nie
Czekamy.
Ej, tędy jest głupie. Czemu tędy? Czemu biegniemy im w złą drogą?
Kurwa, mają sześćdziesiąt H P, weź się stójcie i uciekamy stąd.
To nie jest droga wyjściowa, w prawo.
Tędy, tędy.
Uważajcie na te, ten. Helikopter odleci za, ale mamy mało czasu.
Dobra.
Go, go, go.
No po prostu do entrance'a trzeba lecieć.
Go, go, go.
No po co się Delvex?
Nie, nie, nie.
Co ty stoisz w miejscu?
Delvex, kurwa mać!
Delvex, kurwa!
No Delvex!
Delvex, nie mam czasu!
Chuj mu w dupę, lecimy bez niego.
Delvex, odsuń się! Dobra, idziemy.
Ja pierdolę.
Jeszcze, jeszcze C P Z. Kurwa, ja sam jestem i napierdalacie? Wy jesteście ohydni. O, odpalili jeszcze kultyści.
I am the cure.
Spili.
Nie wiadomo nawet. Ja, ja, ja,
Przed Bogiem, że będę nas oszczędził, czy jak?
Siema.
Nie, skopiemy im dupsko.
Ty, ale czemu nas nie tepie do nich, tylko my zostajemy?
Yy, ogólnie to jest, są ci szkarłatni są, więc nie fajnie.
No wiemy, że są szkarłatni, ale my zostaliśmy w placówce, ja też chcę na dwór.
No to idziemy, nie?
Ale ty, my się nie możemy ruszać jakubauke tak w porównaniu do ciebie.
Aha, dobra.
No właśnie.
Dobre, witamy.
Super.
Szkarłatne dupaki, witają.
Szczęść Boże. Czemu jesteś czarny?
Halo, szkarłatne dupaki.
Ej, koledzy, chodźcie ze mną, chodźcie ze mną.
No właśnie. Dzień dobry.
O.
Nie zajebiście.
<laughs> Zajebiście, nie?
<laughs> Glomk. Dobra, to co, idziemy mordować naukowców.
Jak fundują, to trzeba brać. Tak, tak, ale jeszcze gdzieś A B spierdzielił. No trzeba jego by było też poczęstować.
<laughs> O, to będzie miał zajebistego streama.
Czekaj, to chyba fajniejszy pistolecik jest niż ten, co mam.
Ej, dobra, idziemy.
<laughs>
Idziemy po Ebiego, gdzie jest A B? Oła. Gdzie jest A B?
Co tam, udajecie, że nie macie broni?
No, najpierw tak, a potem mu zrobimy, potem stwierdzimy, że jesteśmy z Bronxu i go rozstrzelamy po prostu.
Nie wiem, czy to dobry plan.
E, czekajcie, kombinezonik sobie założę, bo tutaj kombinezoniki są, możecie sobie założyć, panowie.
Tylko, tylko A B jest z nami, A B jest z nami.
Czekaj, no właśnie, kombinezony.
No, mam kombinezon.
Jesteś za gruby! Nie wciśniesz się do tego!
Czekaj, ja chociaż założę, bo jestem mefadiktem.
No widzisz, Gru, nie twój rozmiar, nie twój rozmiar niestety.
Ja cię kręcę,
Dobra.
Schudłbyś trochę, no, zacznij, zacznij trochę pobiegać po placówce, no.
a macie jakieś, nie wiem, beczkę? Macie jakąś beczkę? To się...
Dobra, bo on pewnie do lepszarki poleciał.
Bo to jest lepszarka przed nami przecież. O nie.
Ej, co jest? What the hell?
Shadow, kurwa, no nie zapierdalaj mnie przez ścianę tym gównem, no.
Discord.
No ja wiem, no ale chodzi o to, że kurwa, no nie zabijaj mnie losowo przez ścianę.
Ale ty miałeś pistolet.
Nie miałem pistoletu, nic w środku nie było.
Tam są zawsze trzy pistolety i, maga- i amunicja.
Ale nic nie było w środku, zapierdoliłeś mnie przez ścianę.
Buchu, A B się obraził, bo go ktoś zabił. <laughs>
No nie, no chodzi o to, że po prostu jest dwie minuty rundy, a chłop mnie zapierdala przez ścianę, kurna, z tym radioaktywnym gównem.
Spokojnie, tak czy siak byśmy cię zabili. Lecimy, naukowiec, naukowiec. Ale nie śmieszne. Jesteśmy naukowcem? Tak, jesteśmy naukowcem, jesteśmy kobietą naukowcem. Dobra, mam taką przewagę, że mogę po prostu ich wkręcać, że jestem naukowcem. Nawet mam radio. Halo, jest ktoś? O, halo, jesteś. E, Jestem naukowcem ogólnie, wlajcie i musicie mi pomóc, bo jestem S C P niefajny. A gdzie jesteś? Kurwa, nie wiem właśnie. To mnie coś goni. Kurwa! To gówno. To małe takie, co zbiega. Otwierajcie to szybko, zaraz zdechnę.
Ale przecież nie ma naukowców.
Są. A może bladii kurwa swoich nie zabijał? bladii, bo oni mają cię uratować, a ty ich mordujesz. No trzeba było tego roz- robaka rozstrzelać kurwa od razu. <laughs>
No tak mówiłem wam, że kurde tak się skończy, że bladii, bladii zanim skuma, że kurde osoby mają mu pomóc, to zapierdoli pół oddziału.
No, o, chodź, my mamy cię eskortować. My jesteśmy ręka węża i jesteśmy
Robak tak, tak spojrzał na nich. Aha, o to chodzi.
Dobra, Shadow, prowadź.
No mówiłem, że wypierdoli pół wsparcia, zanim cokolwiek się stanie.
Top Finko autista.
Może gadać?
Kiedyś się znajdę.
Ty kurwa znowu tą śmieszną kreaturę niby. Te trzysta trzy.
Ej, ej, ej.
La kreatura.
Kurna, czy my wszyscy krążymy wokół, wokół siebie?
Najprawdopodobniej? O.
Dlaczego?
Nie wiem. Słyszę tylko strzały. Na chwilę obecną.
Kurwa, zacząłem przeładować się.
Dobra.
Ale... <laughs> Czy zabiłem trzy osoby tym laserem, zanim mnie zabili.
A ile ci H P zabrałem?
Rzucałem.
A czterdzieści mi zostało, czyli około dziewięćdziesiąt.
Wiesz co jest najlepsze, to stwierdziłem, że ej, kliknę, kliknę sobie reload podczas walki i miałem...
Ja kurde, nie weszły, ale niesprawiedliwa ta gra.
strzeliłem jeden pocisk Strzeliłem jeden pocisk z pistoletu i od razu zacząłem przeładowywać sobie dla beki.
Ale gąsienica.
A bo wy też byliście ręką węża, to my się zabiliśmy kolegów zabiliśmy.
No.
No tak, wy się zabijaliście wzajemnie, a ja biegałem po
Wow.
My tego ręgana na kolegów.
Ale powiem wam, że ta modliszka, ta modliszka jest O P, ja pierdzielę.
No modliszka jest O P, najlepsze jest to...
Ja chciałem tą modliszkę potraktować laserem, ale nie znalazłem jej.
Najlepsze jest to, że
Ona jest tak potężna, ja pierdzielę.
Generalnie skraszowało mi komputer cały.
Nieźle. Dobra.
Nic nowego.
Dobra, zacznę znowu.
Nic nowego, ale no to na D C cię była, to mi po prostu... Ciągle, ciągle tylko słyszałem, ja, ja tylko ciągle słyszałem Ebiego, no chłopie, no chłopie, no chłopie, no chłopie, no chłopie, kurwa, zlagowane.
No bo fryzuje, no.
Mi się podoba.
Dobra, cisza, cisza, gramy!
O kurwa. Coś tu, już tam, tam, idę po nich, idę po nich, czekaj.
To mają, o nie.
A, no to ja myślałem, że naukowiec.
No,
Jeden leży. Jeden leży, nie wchodź.
Tam jest ich jeszcze dwóch, dawaj, mają broń.
Ej, kurwa, jak oni przez szkło strzelają? To były... O kurwa.
Co,
Przed nami, przed nami, przed nami.
M F O, M F O, M F O. No i chuj, mam
Idziemy naokoło.
Naokoło idziemy.
Ta, naokoło. Wpierdalamy się w
A no dobra, wpierdalamy się. O kurwa, chyba go zabiłem.
Leży jeden. Ładną seryjkę po głowie dostał. Jeszcze jeden sam.
Chyba plecy coś mamy.
Dzień dobry, Warhead, Warhead.
Plecy mamy M T F-a.
To zamykaj za sobą drzwi. Kolejny leży. Ale serię napierdalam w tym mówię. Jezus Maria. Ale łatwo.
Powinieneś grać w C S a.
Mam Silvera sześć w C S ie.
Silvera sześć.
Tak, bo spadł, bo najpierw miałem kałacha i potem se spadłem do innych rank.
Zamykaj to, Ej, kim ty jesteś, bladii?
Już, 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 już.
Dzień dobry. <laughs> Chłopca kurwa podchodzi do G O C normalnie. <laughs> Ja sobie myślę, że on kurwa, nie wiem, że go odprowadzimy, on nie, z G O C jesteśmy i to widać. Ja pierdolę, ja na jego miejscu bym po prostu uciekał. Dobrze ci poszło. A to był bladii, bo on miał tego!
Ale blisko, kurde.
Ja pierdolę.
Nie tym razem.
Ale nieźle poszło.
Dobra, we placówce.
Dobry powrót.
No, jeden z dwóch poszedł.
Dobra, zrobił.
A, łubudu.
No cóż, nie udało się. Byłem, nie miałem amunicji w ogóle w tych broniach, wiesz?
<laughs> W ogóle- Wiesz co mnie rozwaliło w ogóle, że ty wiesz, podchodzisz sobie do dwóch G O C i się pytasz, dobra, już, już dajemy i ci po prostu rozstrzeliwujemy.
No właśnie, razem mnie ostrzeliliście, więc mega...
<laughs> To było tak śmieszne. W ogóle się zastanawiam, co ty odjebałeś w tym momencie, bo widziałeś po prostu dwóch typów z G O C.
Czemu mnie zabiliście? Ja do was podchodzę na chillku, chcę pogadać, a wy mnie zabijacie.
No bo goce zabijają każdego.
No bo oni nie chcieli cię ratować, no.
No ja, ale ja chciałem z wami pogadać.
Znaczy, no widzimy, że jesteś naukowcem, to
Zero, zero jakiejkolwiek kultury.
Zero kulturki.
Ty, ty mnie zabiłeś Jakubauke?
A, a co tam ma... No ale ich cel był zapierdolić wszystkich, więc ja nie rozumiem, o co ci
Tak.
No.
chodzi teraz, bladii.
Ale powiem tak, te G O
Ale mogli
Nie no, o
Dokładnie, rozkaz z
C mają po
nic
po prostu
góry.
mi nie chodzi.
prostu dojebaną broń.
o tym jak go chcą go zabić, no.
Chodzi mi o to, że chciałem sobie pogadać.
No to było śmieszne.
Świetnie było.
Ale ja chciałem po prostu pogadać, czego ty nie kumasz? No ja nie wiem, wy jesteście jacyś pijani dzisiaj.
No nie wiem o co, ale, ale bladii, no kurde, to są goce, one po prostu mają
No my nie gadamy, my, my wysadzamy.
No ale chciałem pogadać, czego nie
zapierdolić wszystkich, czemu? No ale,
Mamy zabić
rozumiecie?
no ale,
wszystkich.
Po prostu.
no ale nie rozumiesz, że oni mają cel z góry, żeby wszystkich zapierdolić, a nie pogadać ze sobą, kurde.
No już wiem! No wiem! Język A B. Wiem, ale chciałem pogadać, czego nie rozumiesz, no? Ja nie wiem po prostu.
My nie gadamy, my wysadzamy.
No
Nie
Zapraszam na
właśnie,
obchodzi mnie to!
herbatkę z gocami,
my nie gadamy.
Chciałem pogadać, koniec, kropka, co nie zero szacunku do drugiego człowieka,
zapraszam.
No.
Dobra, już cicho.
żeby pogadać sobie przy herbatce.
Siema gościu, jak tam ci życie mija?
No, kurwa, przy, podchodzę nieuzbrojony, pogadać, zamiast jakaś
A zaraz ci wypierdolę chatę w powietrze.
O.
wymiana zdań, to od razu strzelają. Zero kultury, taka prawda, no.
Rozstrzelali jak śmiecia, po prostu.
Podchodzisz do gościa, żeby pogadać i on ci i się pytasz, co robisz?
Mówię właśnie.
A idę ci dom
I ładnie.
No.
wypierdolić zaraz w powietrze.
Taka prawda jest, co nie? Zero kultury, no. Pogadać chciałem i tyle.
Menele, menele jak nic.
No.
Butelkami tylko rzucają.
No. A, jest jak jest, tak mamy wysadzić to.
Podchodzisz do śmietnika, rzucają butelkami. Kurwa, jeszcze w kosz do śmieci.
Dobra, cisza!
Lecimy.
Buzigata, mm, yeah, mm. Buzigata, mm, yeah.
Gówno. Do widzenia. Ups. Ej, oni mieli shotguny.
Wystraszyłem się ich.
Ej, mam emkę. Ej, uciekamy stąd, mamy kartę M T F a poziom drugiego, możemy stąd spierdalać.
Przepraszam, gru. <laughs> Wystraszyłem się. Wbiliście tak kurde i pierwszy naukowiec.
A bo... <laughs> A to był kurwa C I A Infiltrator!
Oh my god.
<laughs> Ja pierdolę.
Za naukowca to się wystraszyłem, że wbija tutaj na pełno.
Też mam radio. Dobra, na chuj nam ten C I A Infiltrator, spierdalamy stąd.
Przepraszam was, no.
Dobra, ej, dobra, gdzie jesteśmy teraz tu?
Ej, chodźcie włas otworzymy. Bo Fajne rzeczy.
Ty, M F O.
Mogą... Halo!
Halo!
E, ekipa.
Halo!
O, ekipa.
Jeden jakiś.
Są, to są M F O?
Nie wiem właśnie.
Halo, M F O jesteście? Ej! M F O gałgany!
Ej, z kim jesteście? Ej, cicho! Stop, kim jesteście?
M F O!
Identyfikatory.
M F O gałgany!
Bo ja się was boję.
Kim jesteście?
Halo, M F O!
Dobra, czekajcie. Zamknijmy drzwi, pogadajmy. To jest uju, zabiłem dwóch.
Dobra,
<laughs> Mamy ich... <laughs> Na blefik wziąłem, po prostu pociągnąłem serię, oni wszyscy nie żyją.
Panowie.
Ja pierdolę.
Ma ktoś apteczkę?
Ej, drzwi się zablokowały?
Ej, ale karty.
Ej, drzwi się zablokowały o plecak.
Dobra, mam kartę dostępu, możemy uciekać.
Dobra, to idziemy tędy.
Drzwi Pier...
Ja pierdolę, ale troll. Ej, bo mam tylko szesnaście H P. Burger time. Mam burgera, mam burgera.
Jedz.
Dobra, jest entrance.
Bijam.
Nie mogę, że my uciekniemy jeszcze, kurwa, solo. Jeszcze normalnie ucieknę tutaj, patrzcie to. Tu jest exit zaraz. Nie mogę. Jest jeszcze gate B. Ja pierdolę, nie mogę. Ucieknę zaraz. <laughs> Ale oro. Spierdalamy gate B. Czekam na radio chaosu. Co mnie zabiło?
Nie było tak źle. Było fajnie.
Co mnie zabiło? A bo ktoś z was debile, kurwa, lód dotknął i mnie zabił lód.
Ale dobrze było jak
Dobra, wiecie co, dla mnie
Ja prawie uciekłem.
Dla mnie też wystarczająco.
No chyba już jest git, no.
też.
Jak ja, jak ja zginąłem?
Dźgnąłem cię kryształkiem.
No dźgnął cię kryształem i się zakrystalizowałeś.
Jezus Maria,
Ajajaj.
Nie wiem, on-
Że ja dzisiaj, dzisiaj już enough, tak powiem.
Mnie Mongo zabił, jak ja byłem z
Po tej rundzie enough. Po tej rundzie enough.
Nie, no ja po, ja po tej rundzie to się muszę do okulisty udać, bo skurcz mi chyba uszkodził wzrok.